Witam moich słuchaczy w audycji poświęconej wynagrodzeniom pracowniczym. W grudniu bieżącego roku GUS podał kolejną informację o wynagrodzeniach. Wzrosło ono dwanaście procent w relacji do roku poprzedniego. W ślad za tą informacją media podały swoje dane, opatrzono je stosownymi tytułami, na przykład zaskakująco wysoki wzrost zarobków Polaków. Płace rosną, że aż strach. Pracodawcom będzie jeszcze trudniej. Czy to w telewizji, czy to w mediach drukowanych. Od dobrych kilkunastu miesięcy głośno o dwudziesto, nawet trzydziestoprocentowej podwyżce wśród pracowników branży budowlanej, specjalistów, sprzedawców, zwłaszcza tych w hipermarketach. Tak przynajmniej słyszałem na antenie T V N Biznes i T V N dwadzieścia cztery, wtedy kiedy zaproszono przedstawicieli przedsiębiorców i ekonomistów. Tak się akurat składa, że niedawno, tuż przed świętami, GUS wypuścił kolejny raport dotyczący płac, dotyczący struktury wynagrodzeń. Publikacja jest dostępna na ich stronie internetowej. Kompletny raport na temat płac składa się z dwóch publikacji. Jedna to struktura wynagrodzeń według zawodów w październiku dwa tysiące szóstego, a druga to działalność gospodarcza przedsiębiorstw o liczbie pracujących do dziewięciu osób w dwa tysiące szóstym. Dopiero obie te publikacje w sposób komplementarny pokazują rzeczywisty poziom wynagrodzeń pracowniczych. Pierwszy z tych raportów obrazuje w sposób przekrojowy zarobki w sferze budżetowej oraz w firmach zatrudniających powyżej dziewięciu osób. Drugi raport kreśli średnie zarobków w drobnych firmach prywatnych, prowadzonych głównie przez osoby fizyczne. Jak porównamy te dane z poprzednim raportem, to jest z roku dwa tysiące czwartego, otrzymamy dość ciekawe zestawienie. Przeciętne wynagrodzenie w październiku dwa tysiące szóstego roku w sektorze przedsiębiorstw, a więc tych większych, i sferze budżetowej wyniosło dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt cztery złote. Przy czym w sektorze publicznym płace były wyższe o trzysta sześćdziesiąt złotych niż w sektorze prywatnym. Ta informacja wydaje się zaskakująca, ale takie są fakty. Najniższe wynagrodzenia praktycznie przekroju wszystkich grup zawodowych oferowano w drobnych firmach prowadzonych przez osoby fizyczne, tych o zatrudnieniu poniżej dziesięciu osób. Przeciętne wynagrodzenie brutto wyniosło tam tylko tysiąc dwieście złotych. W tych firmach płace od roku dwa tysiące czwartego wzrosły średnio o siedemdziesiąt złotych, przy czym największa podwyżka była w roku dwa tysiące piątym w wysokości o niespełna pięćdziesiąt złotych.
Przy czym ta podwyżka nie polegała na rzeczywistym wzroście wynagrodzeń, ale odpływie dużej grupy pracowników najgorzej, najniżej opłacanych. To jest właśnie ta pierwsza duża fala migracji. Inne dane wskazują, że w tym okresie, okresie dwóch lat dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć ubyło w tej grupie przedsiębiorstw około czterystu tysięcy pracowników, mniej więcej jedna czwarta ogółu zatrudnionych. W następnym roku, w roku dwa tysiące szóstym, podwyżka wyniosła już tylko dwadzieścia sześć złotych. Tutaj praktycznie wzrostów nie było. Warto też odnotować jeden bardzo istotny fakt. Osoby, które bardzo mało zarabiają, mimo że mogą otrzymywać podwyżki powyżej wskaźnika inflacji, i tak ich wartość ich wynagrodzeń maleje. Dzieje się tak dlatego, że koszty utrzymania mieszkania rosną szybciej niż obrazuje to średni wskaźnik inflacji. Można zatem powiedzieć na podstawie analizy danych, że praktycznie każda osoba, która zarabiała poniżej dwóch tysięcy złotych brutto w ciągu ostatnich kilku lat doświadczyła obniżenia siły nabywczej. Jak już wspomniałem, w całym okresie dwa tysiące cztery do dwa tysiące sześć płace w drobnych firmach wzrosły o siedemdziesiąt złotych. Trochę lepiej jest w firmach większych. Średnia tam wzrosła o dwieście osiemdziesiąt sześć złotych. Jeżeli przeliczymy to powyżej inflacji, otrzymamy wynik niespełna dziewięć procent. Niestety, jeżeli przyjrzymy się szczegółowym danym, zobaczymy, że podwyżki zyskali przede wszystkim już względnie dobrze zarabiający. Przeciętne wynagrodzenie niestety nie ma już tej wartości informacyjnej, którą miało dawniej. Dzieje się tak dlatego, że następuje rozwarstwienie dochodów. Widać to wyraźnie, jeżeli zestawimy sobie ilość pracowników, którzy zarabiają średnią krajową lub trochę więcej niż średnią krajową. W jednostkach sfery budżetowej i sektora większych przedsiębiorstw, czyli tych powyżej dziesięciu zatrudnionych, tylko jeden na trzech pracowników zarabia średnią lub powyżej jej, a w grupie osób ze średnim wykształceniem już tylko co czwarty, czyli siedemdziesiąt pięć procent zarabia mniej. Co więcej, w ciągu tychże ostatnich dwóch lat, w okresie bądź co bądź dynamicznego wzrostu gospodarczego, wzrosła liczba osób zarabiających poniżej połowy średniego wynagrodzenia. Takich osób jest już niemal dwadzieścia procent w tych właśnie większych firmach i sferze budżetowej. W drobnych firmach poniżej połowy średniego wynagrodzenia zarabiają prawie wszyscy. Mimo wysokiego tempa wzrostu P K B, odsetek pracowników pracujących za mniej niż połowę średniej płacy Wzrasta, znów wzrósł o dwa punkty procentowe. Dlatego wielu analityków, ekonomistów postuluje, aby posługiwać się innymi miernikami wynagrodzeń, podawać wynagrodzenia tak zwane modalne, czyli najczęstsze, i mediany. Wynagrodzenie modalne w największym skrócie to jest ta wartość, którą najczęściej otrzymują pracownicy. Natomiast mediana jest to taka wartość, przy której połowa pracowników zarabia mniej, a połowa więcej. Jak to wyglądało w przypadku roku ubiegłego, dla którego podaję dane GUS? W roku dwa tysiące szóstym najczęstsze wynagrodzenie wyniosło tysiąc czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych brutto. Do tej wysokości zarabiał co czwarty pracownik, ale ta liczba nie obejmuje drobnych firm. Wraz z tymi ostatnimi trzydzieści sześć procent ogółu pracowników zarabiało do tysiąca czterystu sześćdziesięciu dziewięciu złotych brutto. Mediana z kolei, o której mówiłem, wyniosła dwa tysiące sto złotych brutto. Wskazałem wcześniej, że rośnie grupa pracowników ubogich. Można zatem śmiało postawić pytanie, kto zyskał na podwyżkach. Pierwszym takim potencjalnym beneficjentem wzrostu średniej płacy mógłby być personel urzędniczy i kadra kierownicza. Średnia podwyżka wśród lepiej zarabiających dyrektorów wyniosła w ciągu dwóch lat tysiąc osiemset złotych, ale jak ją zestawimy, to ich poziomu wynagrodzeń, to okazuje się, że jest to tylko sześć procent podwyżki ponad inflację, a więc mniej niż wynosi średnia. Okazuje się, że podwyżki w tym segmencie mieściły się w granicach pięciu do dziewięciu procent. Z kolei w mediach mówiło się głośno o podwyżkach dla specjalistów. Kim są specjaliści? No głównie jest to, są to lekarze, prawnicy, naukowcy, informatycy, głównie programiści. Tymczasem rozkłady wynagrodzeń pokazują, że jest to akurat ta grupa, która obok pracowników biurowych straciła. W tym właśnie okresie dwóch lat straciła. W pozostałych grupach zawodowych średnio w ciągu dwóch lat podwyżka wyniosła od półtora do pięciu i pół procent. Kto więc z pracowników szeregowych otrzymał najwyższe podwyżki? Są takie dwie grupy: sprzedawcy oraz średni personel techniczny. No, sprzedawcy są jasno zdefiniowani, tu nie ma żadnych wątpliwości, natomiast pewne, pewne problemy budzi personel techniczny, dlatego że statystycznie to nie są elektrycy, tynkarze i tak dalej, tylko laboranci, asystenci, technicy informatycy, operatorzy sprzętu elektronicznego, optycy, pracownicy opieki społecznej, urzędnicy do spraw podatków, a więc niżsi urzędnicy, średni techniczny personel nauk rolnych, leśnych, medycznych, nauczyciele, instruktorzy zawodu, inspektorzy, przedstawiciele handlowi, archiwiści, tego typu właśnie zawody. To w statystyce obejmuje kategoria średni personel techniczny. I to właśnie ta Grupa pracowników, duża grupa pracowników otrzymała najwyższe podwyżki. Wracając do sprzedawców. Sprzedawcy zarabiający względnie dobrze otrzymali podwyżkę w wysokości około dziesięć procent. Średnio, nominalnie to było sto trzydzieści złotych. Tym natomiast, którzy zarabiali mało, podniesiono ledwo o pięćdziesiąt złotych. Przy czym te pięćdziesiąt złotych nominalne wbrew pozorom nie jest kwotą dużą. Jeżeli uwzględnimy realny wzrost czynszów i żywności, to okaże się, że wynagrodzenia te straciły na wartości. Dzieje się tak dlatego, o czym mówiłem już wcześniej, że wzrost kosztów życia nieporównywalnie bardziej dotyka właśnie te grupy niżej uposażone. Podwyżki te nie są mimo wszystko duże, jeżeli zestawimy je do wzrostu sprzedaży i wzrostu wypracowanej wartości dodanej. W okresie dwa tysiące cztery dwa tysiące sześć, czyli w tym właśnie badanym, wartość dodana brutto w handlu wzrosła nominalnie o czterdzieści procent. Tymczasem płace wzrosły maksymalnie o dziesięć procent. To pokazuje, że płace nie rosną proporcjonalnie do wypracowanego dochodu. Co więcej, mimo podwyżek wzrosła liczba osób zarabiających poniżej połowy średniego krajowego wynagrodzenia. W dwa tysiące szóstym roku w handlu było to już pięćdziesiąt cztery procent. Jeżeli chodzi o tą grupę techników, tutaj podwyżki też nie były równomierne. Ci, którzy w dwa tysiące czwartym roku zarabiali mało, otrzymali po sto złotych podwyżki. Ci, którzy zarabiali powyżej dwóch tysięcy złotych, otrzymali średnio trzysta pięćdziesiąt podwyżki. To jest około szesnaście procent ponad inflację.